Mam na imię Paul. Gram w wiele gier wideo z grupą moich znajomych. Ostatnio sporo graliśmy w Among Us. Za każdym razem, gdy ja i moi przyjaciele gramy razem, zawsze ze sobą rozmawiamy i wiele razy po prostu trollowaliśmy innych graczy. Graliśmy w Among Us i dyskutowaliśmy o tym, kto może być zabójcą. Ja i moi dwaj przyjaciele, którzy nazywają się Harry i Wayne, myśleliśmy podobnie jak reszta lobby, że to gracz z nickiem Sean. Ostatecznie głosowaliśmy za wyrzuceniem go. Podczas dyskusji Sean stawał się coraz bardziej agresywny, upierając się, że to nie on jest zabójcą, a ja i moi dwaj przyjaciele uznaliśmy to za całkiem zabawne. Po meczu Harry otrzymał prywatną wiadomość od Seana, mówiącą, że to nie on był zabójcą i nie powinniśmy go wyrzucać. Wayne pomyślał, że zabawnie byłoby zaprosić Seana do naszego lobby i trollować go przez całą grę. W dyskusji powiedzieliśmy pozostałym graczom, że Sean jest zabójcą, więc wszyscy zagłosowali na niego. Graliśmy dwie gry z Seanem. Za każdym razem trollując go, mówiliśmy, że jest zabójcą, przez co wylatywał. Sean w końcu opuścił nasze lobby i nie graliśmy z nim więcej tej nocy. Mam lekki sen i budzę się przy najmniejszym dźwięku. Obudziłem się około drugiej w nocy na dźwięk samochodu. Wyjrzałem przez okno i zobaczyłem samochód zaparkowany tuż przed moim domem. Silnik był włączony, ale nikogo tam nie było. Rozejrzałem się i zobaczyłem, że cała ulica jest pusta. Kiedy wracałem do łóżka, włączył się mój komputer. Podszedłem do niego i zobaczyłem, że na środku ekranu znajdował się napis: Wejdź do dyskusji. Kliknąłem na niego i wtedy ukazało się bardzo krwawe zdjęcie mężczyzny, który został przecięty na pół, a pod spodem było napisane, że zostałem wyrzucony. Próbowałem poruszyć myszką i wyłączyć komputer, ale to nie zadziałało. Mogłem jedynie wpatrywać się w to makabryczne zdjęcie. Mój komputer w końcu się wyłączył, a chwilę potem usłyszałem, że samochód, który był przed moim domem, powoli odjeżdża. Następnego ranka obudziłem się i zobaczyłem wiadomość od moich przyjaciół, Harry'ego i Wayne'a. Pisali, że mieli taką samą sytuację jak ja. Zobaczyli na swoim komputerze i telefonie te straszne zdjęcia. Zdjęcia ludzi przeciętych na pół. Zapytałem ich, czy uważają, że ma to coś wspólnego z tym facetem, którego trollowaliśmy. Obaj nie wiedzieli, co o tym myśleć. Pomyślałem, że Sean w jakiś sposób dowiedział się, gdzie mieszkamy i zhakował nasze urządzenia. Przeraża mnie to, jak prawdziwie wyglądały te zdjęcia i skąd wiedział, gdzie mieszkamy i jak był w stanie tak łatwo zhakować nasze urządzenia.